Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak dojść na elitę drugą Tyrtajos, także zapraszam do oglądania. Na początku udajemy się do zakonu planu astralnego, do teleportera. Następnie będziemy teleportować się od razu do miasta Eder. Teraz z Eder udajemy się do gościńca Bardów. Co mogę powiedzieć o tej E2? Jest to E2 58 poziom, do 71 możemy ją bić na światach publicznych. Znajduje się na żółtej mapie, jest ona pod Kolosa, bo jest w Overturim na czerwona mapa dla kogoś, kto zajmuje sobie po prostu E2 klanem, ale jest też taka dla każdego, żeby każdy mógł sobie bić, także ona została stosunkowo niedawno dodana. Mega spoko opcja. A razem z nią dodali, tutaj racicowy matecznik się teraz udajemy, dodali razem z nią ekspowisko, gdzie jest bardzo dużo tych odyńców i one są fajnie pogrupkowane. Także dla niektórych to jest alternatywa ekspowiska. Teraz tutaj z racicowego mateczniku udajemy się prosto do pieczary kwiku. Jest też druga droga, można iść na lewo weder do spokojnego przejścia i ze spokojnego przejścia też można tutaj przejść, także to jak to woli. Ja zawsze chodziłem od tej strony, także... I tu do pieczary kwiku będziemy musieli przejść salę i będziemy. W swoim locie ma rękawice 3 sztuki na każdą profesję praktycznie. I tu jest pieczara kwiku, do 108 poziomu możemy wejść. Jest bez obstawy, występuje sam, także... I jest. Skóra dzika, okej. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zapraszam do następnych. Cześć!